Dzisiaj przed nami Jeep Grand Cherokee, najnowsza seria, czyli W L. Samochody produkowane od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to jest dwa tysiące dwudziesty drugi rocznik. Przyjechał z Ameryki, jest uszkodzony przodem i tam jest też delikatnie uszkodzony z tyłu, z silnikiem V osiem pod maską, ale jest to bardzo ciekawa wersja z bardzo bogatym wyposażeniem Summit. I akurat ta seria tych samochodów, mm, można powiedzieć, że jako pierwsza w historii Jeep Grand Cherokee, który wyszedł w siedmioosobowej wersji. Wcześniej nigdy nie było tych foteli z tyłu, ponieważ ta siedmioosobowy, ten siedmioosobowy samochód taki jak Jeep to był Dodge Durango. I tam mogliście mieć więcej foteli, bo były dwa fotele w bagażniku. Tutaj jako pierwszy Grand Cherokee w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wypuścił wersję siedmioosobową, potem tą wersję krótszą. No i ogólnie taki się już zrobił bardzo elegancki. Najnowszy Grand Cherokee wychodzi w odmianie siedmioosobowej, jak również w odmianie sześcioosobowej, gdzie mamy ustawienie foteli dwa, dwa i dwa. Naprawdę fajne, bardzo cieszą się popularnością i bardzo dużo ludzi polubiło te samochody, bo one są fajne, wygodne, mają bardzo dobry napęd na cztery koła i super silniki. No i tutaj macie wersja wyposażenia Summit. Samochód jest uszkodzony, przyjechał z Ameryki, uszkodzony tutaj gdzieś mniej więcej w tej okolicy. Mamy pęknięty zderzak, coś tu delikatnie widać jest, e, z zawieszeniem. To koło po prostu zeszło powietrze, jeszcze automatycznie pogłębia ten, ten, ten pozytyw, ale to gdzieś jest mniej więcej tutaj w tym miejscu. Oczywiście w samochodzie jest hak holowniczy. Koła oryginalne mają taki bardzo europejski wzór. dwieście siedemdziesiąt pięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia jeden przód, dwieście siedemdziesiąt pięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia jeden tył. Ale już widzimy, że jest pneumatyczne zawieszenie, ponieważ jest wielki miech tutaj z tą gumową poduchą, czyli można sobie zrobić wyżej i niżej. W tym momencie samochód jakiś taki bardzo jest spompowany do góry, bo jak widzimy tutaj, to, to, to ogólnie bardzo wysoko ten samochód stoi. Gdyby był troszeczkę niższy, jest, byłby ładniejszy. No i tutaj z przodu jeszcze mamy uszkodzony zderzak. Samochód jest w pełni funkcjonujący, jeżdżący. Pod maską pięć siedem V osiem Hemi. No jak widzicie, lampy się zrobiły takie, takie niższe, takie po prostu bardziej eleganckie. Ten grill też się tak zmniejszył. Ogólnie taki samochód się zrobił elegancki. Ja to właśnie takie Grand Cherokee to pamiętam tak bardziej surowo. No i tutaj tylne lampy też są takie zwężone. Ale tutaj z zewnątrz nic wielkiego się nie wydarzyło. Nie ma nic spektakularnego. Chodźcie do środka, bo no tu jest fajnie. Samochód jest w tym momencie bez prądu, więc nie będziemy mogli pokazać zegarów, nie będziemy go mogli odpalić, ale zobaczcie, jak oni zrobili już w tym momencie deskę rozdzielczą, jakie są wykończenia, jak ten samochód po prostu przepięknie wygląda. Chociaż ta sama tapicerka, jak sobie zobaczymy, to to jest chyba prawdziwe drewno, takie jasne. Bardzo ładnie pasuje do tej czarnej skóry i tej brązowej nitki, tutaj jeżeli chodzi o przeszycia. Mamy pamięć dla dwóch foteli. Tu mamy masaż, przycisk od masażu. Tutaj mamy skórę delikatnie miękko. I tutaj mamy skórę przeszywaną. Tutaj też mamy skórę przeszywaną tą brązową nitką. Tu też jest skóra i ta skóra idzie, a słuchajcie, do samego dołu ta skóra idzie tutaj. Tu jest tylko plastik, czyli to jest wszystko obszyte skórą. Nawet te głośniki jakąś taką mają kratkę Jakąś taką, to jest plastikowe, ale takie bardzo po prostu ładne dla oka, bo to jest takie chromowane i piano black. Cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka to jest normalna rzecz. Klamka jest plastikowa, ponieważ jest ciepła, ale bardzo to tutaj, bardzo elegancko to wygląda. Jest tutaj uchwyt na butelkę, tutaj możemy sobie jeszcze coś dodatkowego wrzucić. Tutaj mamy napis Summit, gdybyśmy zapomnieli. Fotele są w pełni elektrycznie regulowane, więc mają wszystkie regulowania możliwe, jakie tylko mogłyby mieć. Są oczywiście wentylowane i ogrzewane. Mięciutkie, mają takie bardzo mocne trzymania boczne, ale to jest takie mięciutkie. Tutaj mamy pikowane, tutaj pikowane, tutaj napis Summit. No tutaj jeżeli chodzi o fotele i wnętrze, naprawdę tutaj trzeba przyznać im, że zrobili coś pięknego. Deska rozdzielcza tutaj tak sobie przechodzi. Oczywiście jest skórzana u góry, jest zrobiona z kilku elementów. Tutaj mamy jakieś Macintosh, jeżeli chodzi o nagłośnienie. Po prostu tak stylowo fajnie jest zrobione. Dodatkowo ten dekor tutaj, w ogóle jakbyście prawdopodobnie tu zabrali ten napis Jeep, to nikt by nie poznał, że w ogóle my siedzimy w Jeepie. Tutaj mamy jeszcze ten dodatkowy ekran, wyświetlacz taki przed pasażerem. Tutaj mamy wyświetlacz, który yy, pokazuje nam cały infotainment. Tutaj mamy piano blacka, pod spodem mamy ładowarkę indukcyjną, yy, U S B, U S B mini, mamy wyjście A U X, H D M I, tutaj mamy normalną wtyczkę dwanaście woltów. Tutaj możemy to zjeździć z tym otwartym, nawrzucać sobie dużo rzeczy, bo to jest dosyć, dosyć spore, dosyć pokaźne. Tutaj mamy panel, jeżeli chodzi od zawieszenia pneumatycznego, tutaj widzimy wysokość samochodu. Tutaj sobie wybieramy tryby pracy, czyli jakiś tam piasek, śnieg, coś ślisko, jakiekolwiek tam, tutaj wszystko się nam wyświetla ładnie. Tutaj mamy selektor zmiany biegów. Oczywiście tutaj mamy reduktor, tutaj mamy tryb zjazdowy. Dalej przechodząc mamy dwa uchwyty na kubki, takie dosyć pokaźne, możemy sobie tutaj też telefon wozić, albo tutaj telefon, jeżeli ktoś woli, ale jeżeli to zamkniemy, to robi taką jedną całość. Tutaj mamy też y, przyciski, jeżeli chodzi na przykład o y, automatyczne parkowanie, asystent pasa ruchu, y, czy czujniki parkowania. Tutaj mamy przycisk od awaryjnych, tutaj mamy na górze nawiewy, ale zobaczcie, jak oni to fajnie po prostu zrobili. Takie troszeczkę, ja tutaj troszeczkę widzę Maserati, troszeczkę Maserati, bo jak wiemy, Jeep to cała grupa Stellantis i co ciekawe, ten samochód jest zrobiony na płycie podłogowej Alfy Romeo Stelvio, a jest dużo od niej większy. No ale po prostu tak jest. Gdzieś tutaj te europejskie korzenie w tych samochodach po prostu już są, dlatego też tutaj jak gdyby troszeczkę tego Maserati, nie wiem, w tej desce rozdzielczej, ale może tylko ja. Jeżeli widzisz jakiś inny samochód, to oczywiście daj znać. Tutaj jest ten dekor, oczywiście on jest przepiękny. Przycisk start-stop, tutaj, tutaj nam schodzi to nisko, mamy tutaj też skórę oczywiście przeszywany tą niteczką. Podłokietnik szeroki, też miękki, skórzany, przeszywany tą brązową nitką. Tutaj mamy, tu akurat w tym mamy mało miejsca, ale w tym mamy bardzo dużo. Możemy sobie tutaj naprawdę sporo rzeczy powrzucać. Tutaj jeżeli chodzi o schowek, w ogóle to skórą, popatrzcie, to skórą jest wyszyte do samego dołu, łącznie z tym, że ten schowek też jest obszyty w skórze.
Tutaj książka serwisowa, schoweczek, taki normalny, zwykły, podstawowy. No powiem Wam, że tutaj jeżeli chodzi o wyposażenie na najwyższym poziomie, czarne słupki z alkantary, czarny sufit z alkantary, jest oczywiście dziura w dachu. Zagłóweczki możemy sobie też, już zauważyłem, przybliżać i do końca on sobie wróci. Jest z tyłu, są żaluzje, ale tam zaraz przejdziemy. Kierownica oczywiście skórzana, wielofunkcyjna, też tutaj z tym drewienkiem. Strasznie mi to drewno się spodobało. Tu oczywiście tempomat aktywny, wszystkie ustawienia do radia, do telefonu. No to to podstawowe rzeczy, które muszą być. Łopatki do zmiany biegów. I tutaj też piano black, to drewienko, tu też skóra, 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 do samego dołu skóra. Ona się ciągnie tam do samego dołu. Automatyczny hamulec ręczny, tutaj włącz, wyłącz światła. No po prostu, no sami powiedzcie, przepiękna deska rozdzielcza. Tutaj mamy cały panel, jeżeli chodzi o yy, cały klimatronik i wszystkie nawiewy. Oczywiście tutaj dotykowo możemy wszystko w tym ekranie, ale jeżeli ktoś nie lubi takiego ekranu, nie lubi dotykowo, nie lubi tu palcować, to możemy sobie to tutaj wszystko guziczkami przyciskać. Mamy yy, ogrzewanie fotela, mamy wentylowanie fotela, ogrzewaną kierownicę tutaj, gdzie ma wiać góra, dół, lewo, prawo, bok, automat, do tyłu, do przodu, ogrzewanie tylnej szyby, przedniej szyby, no po prostu wszystkie normalne fizyczne guziczki tutaj mamy. Tutaj mamy pokrętło do przygłaśniania radia, tutaj możemy sobie wyszukiwać też fale, tak więc tutaj wszystko to normalnie, takie pomieszanie nowoczesności z normalnymi, starodawnymi jeszcze można by powiedzieć przyciskami, jeżeli ktoś lubi tych przycisków, tak naprawdę tutaj jest dosyć sporo, ponieważ tu jest cały panel z przyciskami, tu jest cały panel z przyciskami, tu jest też troszeczkę przycisków i dodatkowo jeszcze tutaj mamy te dwa yy, tutaj przesuwki do regulacji, tutaj przyciski, tutaj przyciski, tutaj przyciski, tutaj bardzo dużo przycisków, a jak się wchodzi, to mamy wrażenie, że w ogóle nie ma przycisków, tylko są same ekrany, no. Tak to wszystko pomieszali, że i dużo ekranów, i dużo przycisków, ale te ekrany tutaj przed pasażerami to zaczął być taki troszkę hit. To jest takie mega nowoczesne. Mega mi się to po prostu podoba. Kierownica po prostu jest szokująco piękna. Tu skóra, tu trochę piano black, tutaj trochę tego drewna, taka trochę kwadratowa poduszka. To jest no po prostu się udało i przy okazji możemy zobaczyć, jak wygląda kluczyk. No kluczyk jak kluczyk, średni. Taki po prostu prostokątny klocek. Ale miły taki w dotyku. Jest jakaś tam waga, że, że nie jest to jakiś taki chiński odpustowy kawałek plastiku, tylko troszeczkę waży, więc jest ok. On całe życie i tak leży w ogóle w kieszeni, więc nie ma co się zajmować kluczykiem. Chodźcie, zobaczymy jeszcze z tyłu, jak jest. Tutaj, jeżeli chodzi o bagażnik, to nie będziemy otwierać, bo tam są powrzucane wszystkie te elementy, które tutaj przyjechały razem z samochodem, więc tam nie będziemy tego rozbrajać. Ale jak zobaczycie też fotele, widzę, że tu oparcia się kładą w stronę bagażnika, czyli jest wygodnie. Te fotele są tu bardzo przesunięte do tyłu, no i tylne tapicerki są takie same. Też to drewienko piękne jest, też tu jest ta pikowana skóra do samego dołu też, patrzcie. Drugi rząd foteli też ma pikowaną skórę do samego dołu. Są żaluzje, oprócz tego czarna szyba. Wysoko się wsiada. Widzę, że kanapa jest taka pod takim kątem, żeby było wygodnie, ale jak już wsiądziemy, no to ja nie wysiadam w ogóle.
Jeszcze z tym takim oparciem tak delikatnie położonym. Nie wysiadam. I to jest ok. Lubię tak, kiedy się właśnie tak, tak wsiada, że nie siedzisz jak na takiej ławce, tylko taki jesteś po prostu jak w wygodnym fotelu. Mamy oczywiście podłokietnik, dwa miejsca na kubki, podłokietnik składany, trzymiejscowa kanapa i wydaje mi się, że to jest na tyle duże auto, że tu trzy osoby by się zmieściły. Takie szczuplejsze troszkę ode mnie bez najmniejszego problemu. Ja nawet tutaj w trójkę prawdopodobnie też bym się zmieścił. Tutaj mamy jeszcze takie z tyłu przetłoczenie w tapicerce i to jest właśnie po to, żeby te tylne fotele można było rozłożyć i można było wygodnie siedzieć. Tutaj jeżeli chodzi o tylną przestrzeń pasażerską, też cały panel klimatronika jest, są nawiewy, są dwa wejścia U S B, U S B mini. Mamy grzane, wentylowane fotele również z tyłu. Możemy sobie tutaj wszystko poustawiać, co chcemy. I tutaj mamy sto pięćdziesiąt woltów, czyli normalnie możemy sobie coś tutaj podpiąć. Laptopa, ładowarkę, co byście tam sobie chcieli. Dodatkowo jeszcze jest nawiew na, w środkowych słupkach, na tylną przestrzeń pasażerską. No i tutaj te kratki, jeżeli chodzi o głośniki. McIntosh. Pierwszy raz w sumie słyszę taką nazwę, jeżeli chodzi o nagłośnienie w samochodzie. Możecie dać znać, czy to, czy to dobrze, czy to fajnie gra i czy to jest drogi sprzęt. Bo wypadałoby, żeby w takim fajnym samochodzie było drogo. No nie no, powiem Wam, że tutaj pod względem przepychu jest drogo. Pod względem takim wizualnym i tego, co tutaj w tym samochodzie jest, to jest drogo. Przynajmniej nawet od strony wizualnej. Chodźcie, jeszcze zobaczymy ten silnik. Tak jak powiedziałem, jednostka V osiem pięć siedem litra hemi. Tu się nic od dłuższego czasu nie zmieniło. Tutaj tylko wszystko zakurzone trzeba będzie pomyć, posprzątać. No fajny samochód. Już taki bardzo, ale to bardzo elegancki. Ten akurat uszkodzony, więc tutaj nie ma co się za bardzo gdzieś zagłębiać od strony wizualnej, bo tutaj troszeczkę nie leży, tam troszeczkę odstaje, ale sami ocencie, jak to wygląda. Jest szary dół, mamy czarny dach, do tego tam y, srebrny railing, y, listwa dookoła okien też jest srebrna, są czarne lusterka, srebrna listwa dołem, srebrny napis Cherokee. No i on teraz stoi taki bardzo mocno spompowany do góry, w rzeczywistości tak nie wygląda. On tak sobie jakieś kilka centymetrów niżej stoi. No ładne auto. Cena zakupu tego samochodu w takim stanie, jak teraz tutaj przyjechał, trzydzieści cztery tysiące dolarów, czyli tutaj teraz mm, po przyjeździe do Polski, po wszystkich opłatach normalnego użytkownika wyniesie to około sto, sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu tysięcy. No przyjmijmy sto trzydzieści do stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych, żeby tak mm, gdzieś coś kogoś nie skłamać. Oczywiście każdą doda-, mm, dokładną wycenę, jeżeli chcecie zapytać o taki samochód lub każdy inny. E, American Cars, Tychy, ulica Wałowa trzydzieści dwa. Możecie dzwonić od poniedziałku do piątku, zadawać trudne, ciężkie pytania. Chłopaki odpowiedzą na każde pytanie. Ten samochód, świeży samochód. A jeżeli oczywiście się podoba ten starszy, bo te starsze oczywiście też się cały czas sprowadza, mm, bardzo cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem ogólnie, bo to są fajne samochody. Okazało się, że po latach, że też nie są drogie w utrzymaniu ogólnie. Ogólnie uchodzą na samochody bezawaryjne, więc jeżeli chodzi o Jeepa Grand Cherokee'ego, można polecić każdą wersję. A te W K dwa już od dwa tysiące dziewiątego czy dziesiątego roku, które wyszły, po prostu fajne samochody z fajnymi silnikami. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba. Szczególnie napiszcie, co myślicie o tym wnętrzu, bo jest przepiękne.
W przypadku tego samochodu jest przepiękny.